Jak mówiłem, taki jest. Miałem coś nagrać na koniec, jak będzie to już wszystko poskładane. sześćdziesiątka dostała wspomaganie, nowy, nową maskę, która według mnie jest lepsza od tamtej, dlatego że <laughs> ta maska z żywicy waży półtora raza więcej, znaczy półtora, pół raza więcej jak tamta z blachy nowa. Oczywiście nowe hamulce porobione. Silnik od góry do dołu zrobiony był. Została jeszcze tylko przednia oś, ale na to jest jeszcze inne rozwiązanie, które chciałbym tutaj zastosować. Ogólnie to zmienił tutaj się najbardziej pulpit. Zastosowałem w ogóle inne zegary. Został tylko ten stary od obrotomierza, oryginalny, a wielowskaźnik został zastąpiony tymi trzema, głównie przez to, że przez ten wielowskaźnik był zrobiony remont. Bo niestety ciągnik się zagrzał, wyrzucił uszczelkę pod głowicą, zaczął dmuchać kompresją. No i to pokażemy, jak to działa. Oczywiście od lewej na lewy dolny róg kontrolka oleju podłączona razem z zegarem, temperatura cieczy chłodzącej. No i woltomierz, który, który jakbym miał inny, to bym założył inny, ale innego <laughs> nie ma. Prawdopodobnie kupię jeszcze jeden taki sam i spróbuję go włożyć w to miejsce, bo oczywiście ten ale pokazuje, jak stoi ciągnik równo, e, dobrze, ale jak się ciągnik e, gdzieś pracuje, to się ta wskazówka tam pokazuje co chce. Nawet przy zakładaniu, pod podłączeniu go, jak ruszałem tą całą deską, to im bliżej do siebie, tym wskazówka szła dalej w prawą stronę. <laughs> Porąbana akcja. Dobra. No tak, gaz ręczny tutaj normalnie. Luz.
Śmigliczka, która znajdowała się tu, została założona coś takiego ala jak w tym, jak jest zamontowana w ciężkiej serii na błotniku. To mamy maskę otwieraną w tą stronę. Opa, idzie do góry i się otwiera. To jeszcze ten łańcuszek miałem zmienić na coś innego, jakiś pasek. Mamy to wszystko tak, nowa chłodnica, góra. No i oczywiście zamontowanie tej maski, która jest przystosowana głównie pod kabinę, do ciągnika bez kabiny. Mocowanie z tej strony do zbiornika, tutaj takie płaskowniki do tego oryginalnego mocowania, do zamykania maski. Na, te, <laughs> na temat spasowania, na temat spasowania tych dwóch rzeczy pozwolę sobie przemilczeć, dlatego że no właśnie, inaczej nie pasuje w ogóle. Szersza jest ten, szersza jest maska jak ten kokpit, no ale to wiadomo, dlatego że ta maska jest głównie przystosowana pod, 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 pod kabinę, pod kabinę tego samego producenta. Jeszcze jeden taki ogólny rzut na to wszystko. No. Fotel został stary, bo jeszcze, jeszcze, jeszcze ten rok przechodzi, a w tej cenie i tak nie jest lepszego. Kupię taki sam, to będzie tak samo wyglądał za dwa lata. Z tyłu dam jakieś halogeny. No i to wszystko. Jeszcze, <clears throat> żeby zamontować ten kokpit, yy, musiałem przedłużyć cięgno gazu, tak samo jak i yy, dźwignię zmiany biegów, dlatego że yy, to wszystko, yy, to wszystko poszło do góry. Tak, o jakieś parę, jeszcze widać po kolumnie kierowniczej, o jakieś yy, kilkanaście centymetrów i no tego, tego to wszystko wymagało.